Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w pierwszym odcinku nowego, <laughs> nowego, nie umiem mówić, w pierwszym odcinku y, konkursowym, to jest druga edycja kopert, trzecia edycja będzie za jakiś czas, ale już Wam mówię, że będzie, więc jeżeli ktoś nie dał rady się załapać teraz, nic straconego, za parę miesięcy będziemy znowu mieć koperty, będziemy znowu drapać. Skarby moje kochane, dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, po cztery koperty. Dzisiaj wzięłam tak, dwójeczkę, jest to Izuni i Bel, trzydzieści cztery y, Marian, siedemdziesiąt siedem Patty, o, tracę y, ostrość, nie wiem dlaczego, i sto dziewiętnaście Mati drapie. Na kanał Mateusza serdecznie wszystkich zapraszam, wpadajcie. Odnośnik znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. A my sobie zaczniemy od Izuni, czyli od tej pierwszej koperty z numerkiem drugim. Mam krzyżóweczki, mam linijki, więc będzie dużo drapania. I zobaczymy, co w tej dwójce nam się tutaj kryje. Tak fajnie tutaj jest podpisane, ale nie zaklejałam całych, bo to niestety było na ślinę, że tak się wyrażę, te zaklejenie, bo nie było tego, co w poprzednich kopertach, jakie miałam, że odklejałam taki, o, widzicie? Taki paseczek i było wszystko super, a to trzeba, no niestety, ślinić. Takie są koperty. Także Izunia, mocno trzymamy za Ciebie kciuki, kochana. Bardzo, bardzo Ci serdecznie dziękuję za udział w mojej zabawie. Jestem przeogromnie wdzięczna i za zainteresowanie w sumie wam, wam wszystkim. <clears throat> No i co? W dwójeczce mamy, ale mam opalone łapki, no trochę widać. W dwójeczce mamy, o, X X L z numerkiem drugim, zobaczcie, ale śmiesznie się złożyło. To było tak losowo wrzucane, że naprawdę śmiesznie wyszło. I tak, muszę znaleźć, więc dajcie mi chwilę. Dobrze, wróciłam i tak jak zobaczcie tutaj, to jest cała paczka, osiem, osiem osiem cztery jest końcówka, o, nie widzicie? osiem osiem cztery. Ja sobie będę zapisywała, żeby mieć po, yy, potem, wiecie, na podsumowaniu, ile z całej paczki się udało. I tutaj też jest osiem osiem cztery i nie każda zdrapka jest naddrapana, więc czasami będą te odcineczki troszeczkę dłuższe. Yy, zobaczymy, jak to wyjdzie, jak mi się będą losowały. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że za każdym razem będzie na przykład, nie wiem, miks tylko tych po pięć, miks tylko tych po Po dziesięć, no bo by było tak trochę słabo. <laughs> No ale dobra. Tutaj czy mamy coś? Nie mamy żadnego słówka, Izunia. Mocno za ciebie trzymamy kciuki oczywiście. Serduszka dla Izy w komentarzach poproszę. I zaczynamy od literki B. Aby mi tutaj... Ja po nocy nagrywam. No w sumie to już jest nad ranem. Także proszę się nie dziwić, że tak ciemno strasznie. Mm-hmm. Ale tak powiem wam, nie mogłam spać. Więc nagram sobie, mówię, a nagram sobie odcineczek, a co? Nic nie szkodzi. <laughs> B chyba już, kolejna literka to literka T. A i Y brakuje tylko do bonusu. I T mam tutaj. Czy wszystko pięknie widać? No wydaje mi się, że tak. Tarczyca, nie fajnie. Nie fajnie jest chorować na tarczycę, bo trzeba brać leki. Nie można zapominać. Tutaj mamy T. I tu, i tu. Ale tak już w pewnym, po pewnym czasie już człowiek wstaje z samego rana i już wie, że pierwsze co zrobi, to musi wziąć proszka i popić przygotowaną wodą. Tak jak lekarz każe. <laughs> I to już tak wchodzi w głowę. Następnie mamy literkę S. No zobaczymy. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak te trzy paczki zdrapek się spiszą. Um, jaka będzie najwyższa wygrana, tego też jestem mega ciekawa. A jeżeli chodzi o szczęśliwe trafy, to powiem wam tak, w poprzedniej zabawie bardzo, bardzo się pogubiłam. E, miałam bardzo ogromny taki chaos w tym wszystkim. E, jedna osóbka na przykład dostała e, zdrapki za czterdzieści, nie za trzydzieści, inna za dwadzieścia i musiałam to później prostować. W ogóle jedna koperta ode mnie <clears throat> wcale nie wyszła, ale pisałam maile i nie dostałam odpowiedzi. Dwóch odpowiedzi nie dostałam i jestem taka trochę skołowana, no bo kopertka z poprzedniej zabawy naprawdę leży sobie w szafie i liczę, że no właściciel tej kopertki się zgłosi, bo tak mi się właśnie wydawało, że chyba Hani nie wysłałam, wiecie? Yy, Szczęśliwego trafu. Nie wiem też, jak do tego doszło, że ja miałam takie koperty, takie różowiutkie i tam jak się pisało długopisem, to to się ścierało. I to mi się musiało po prostu zetrzeć. Powiedzcie mi, czego ja szukam. Literki N, dobra. To mi się musiało zetrzeć, yy, dlatego ona była jakby niepodpisana. I niby podpisana, a nie. Dlatego teraz postanowiłam robić inaczej. Raz w tygodniu będę wysyłać i tutaj zaznaczam na głos, że pocztą polską, ponieważ y, szczęśliwy traf w tym wypadku to są zdrapki za dwie dyszki, a paczkomat kosztuje też dwie dyszki, więc to się wcale nie kalkuluje. Nie kalkuluje. Jeżeli ktoś, kto trafi szczęśliwy traf, bo te zdrapki są jeszcze nie kupione, to nie jest przygotowane, będzie sobie życzył przelew, to oczywiście bardzo chętnie przelew wykonam. Wiecie, jakby bez problemu. Informujcie. <laughs> Informujcie mnie, jak się trafi wam coś. Jotki więcej nie ma. Jak ktoś z was właśnie trafi szczęśliwy traf, to, to piszcie od razu, czy chcecie przelew, czy um, wysyłku, wysyłkę z drapeczek. I raczej będę uderzać w krzyżówki w tych szczęśliwych trafach, dlatego żebyście mieli więcej drapania. Nie jakieś tam, wiecie, nie wiem, Big siedem siedem czy coś w podobie, że leci się od góry do dołu, bo, bo to by było za szybko. Co to za przyjemność takie zdrapki drapać. Mm. E. Okej. Tutaj sobie tylko wyrównam. Następna literka to literka I. No powiem wam tak, ładne literki tutaj u Izuni nam się pojawiają, ale nic to nie wnosi. I tutaj, tutaj. Taki był szał na ten nowy film, co w kinach wychodził w lipcu, Barbie. Powiem wam, że można go obejrzeć już na internecie normalnie, ale my z Hopem nie przetrwaliśmy nawet początku. O, jakby było Y, to byłby bonus. Zobaczymy, czy coś tutaj wyjdzie. Jakiś początek był taki słaby, no nie, kotek?
No, to nie nasze klimaty.
Nie nasze klimaty, nie. Prędzej coś z Marvela, myślę. Bardzo chętnie, prawda?
No, bardzo lubimy.
O, <laughs> bardzo lubimy. Na pewno ciekawsze wam powiem. No, tego A troszeczkę tutaj mamy.
O, ekstra. I tutaj osa, słówko. I co? Zobaczymy. Dwójki są często takie nawet szczęśliwe. Tutaj mamy tak, więc jest drugie. Mm. O, za wysoko podtegacam, przepraszam Was bardzo. Będę, będę już teraz patrzeć. O, tutaj zauważyłam, że A zgubiłam. Dobra. I co? Ostatnia literka to literka P. No nie dali nam tego bonusu, a w bonusie było cztery dyszki. I tak, tutaj mamy P. I tutaj, i tutaj. Dobra, ale to nam nic nie tworzy. W tej też C blokuje, R blokuje. A nie, bo tu tylko jedno było. No to nie. I w zielonej. Tutaj mamy P. I to wszystko. Mhm. Także Izunia w tej niestety nic. Tu był mnożnik razy dwa. Zobaczymy, czy kontrolne są E i T. Kontrolne są różne. O, tutaj tak pokażę. E i T. Ale to jest dopiero pierwsza kopertka, więc nie ma co się przejmować, nie ma co się smucić. Ja chowam karteczkę do koperty, żeby potem, wiecie... Oj, zrzuciłam coś. Żeby potem wiedzieć, bo muszę sobie zapisać, w którym odcinku jakie numery były. I kolejna mamy Mariana. Numerek trzydziesty czwarty koperty. Marian, trzymamy za Ciebie kciuki. Tobie również bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za udział. Co my tutaj będziemy mieć? Ekstra linię z numerkiem ósmym. No i ekstra linie tak samo zresztą jak mm, krzyżówki. Są ponaddrapywane i są yy, jakby nieruszone. Oj, czekajcie, za mało wyjęłam. <laughs> O, tutaj zobaczcie, dziewięćset dwa i dziewięćset dwa. Naddrapane i nienaddrapane. Dobra, ósemeczkę szukam.
I zobaczcie, ósemeczka jest akurat nie naddrapana, więc to będzie taka troszkę dłuższa, yy, dłuższa, dłuższe drapanie. Także Marian, trzymamy za Ciebie kciuki. Serducha oczywiście zostawiamy w komentarzu. <clears throat> Oj, głos mi się łamie. I zaczynamy koroną. Zobaczymy, tutaj Marian też y, ma sporo tych kopert, za co bardzo dziękuję naprawdę za zaangażowanie. No bo jednak, wiecie, takie konkursy są troszeczkę ryzykowne, że albo będą chętni, albo ich nie będzie. Ja jestem przeszczęśliwa z tego względu, że no robię te konkursy i jesteście chętni, no nie? I to naprawdę mnie mega cieszy. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze ze mną bawić w kolejnej edycji, że jeszcze Wam się nie znudziło. W tym, jak widzieliście, mamy krzyżóweczki, w tamtym były same linie, no ale linie też wzięłam, bo po prostu bardzo je lubię, a nóż widelec zobaczymy. I tak jak w opisie było, jeżeli uda nam się trafić coś fajnego, w tym wypadku na przykład, no nie wiem, pięćset, tysiąc i w górę, <laughs> w tę górę to raczej nie wątpię, to dzielimy się pół na pół, tak będzie najuczciwiej, żeby nikt, broń Boże, nie poczuł się skrzywdzony, okradziony, yy, wiecie. Tak będzie uczciwie. Skoro to Wam taki numerek się przytrafił, e, tutaj mamy i tutaj mamy ptaszka, to to jest Wasze szczęście. Lody. Tutaj i tutaj. No, chyba już więcej nic nie ma. Tak się, wiecie co, zapatrzyłam, yy, nie dokończyłam myśli. To jest wasze szczęście i mój wybór, więc jakby tak się do, wiecie, dopełnimy wtedy, no nie? Dobra. Tego nie widzę. Następnie mamy klapeczki. Klapki są tutaj, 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 tutaj. No fajnie, bo klapki nam chociaż tutaj trochę rzucili. I na samym końcu. Mm. Dalej mamy rower. Rower mamy tutaj.
I tutaj. Następnie mamy parasol. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Chociaż jak tak y, przesłuchuję swoje filmiki z tego nowego telefonu, no to słyszę. Słyszę, że naprawdę super wszystko słychać. Ostatnio nawet się zastanawiałam, czy nie wyjść w program i nie obrobić, bo teraz wrzucam takie filmiki mm, jakby tak jak się nagra, tak wrzucam. Nie obrabiam tego. Yy, mimo że no w tym nowym telefonie mam od groma pamięci, ale już jakoś tak mówię, a niech będzie jak ma być. Bo kto ma sobie przyspieszyć, kogo nie będzie na premierkach, kto ma sobie przyspieszyć, to i tak sobie przyspieszy. Yy, właśnie po premierkach do obejrzenia. To mówię, a, a to tylko wiecie, czas zajmowało i przede wszystkim pamięć, bo jednak do czasu publikacji tam y, troszeczkę się wstrzymywałam w poprzedniej edycji z usuwaniem, bo to były całe paczki i strasznie się bałam, że coś by mi... Nie ma tego w Łodzi. Że coś by mi się usunęło i ja po prostu nie miałabym skąd tego wtedy wziąć. Mamy dzwoneczek. I tutaj. Tu i tu. I tutaj. Jak na razie muszę się doszkolić w przybliżaniu, bo niby wiem jak przybliżać, a z drugiej strony jakbym teraz chciała przybliżyć, a przydałoby się tą zdrapeczkę, no to niestety już będzie rozmazane. Już się z tym użerałam. I tak, na górze nie ma. Szukamy słoneczka teraz. Ale tutaj jest słoneczko. Mhm. Kolejną mamy gwiazdeczkę. Gwiazdka jest też na samej górze. Mm. Tutaj. No ciekawa właśnie jestem, jak zaczniemy, czy zaczniemy z jakąś wygraną ten nasz konkurs. Chciałabym, żeby tak chociaż w co drugim odcinku była jakaś wygrana. Tu był ptaszek omijak. Mm, ale szukamy rolek teraz. I rolek to ja nie widzę w ogóle. Dalej mamy sakwę. Wiadomo, że wszystkie odcinki nie będą wygrane, no bo y, suma pustaków jest dużo, dużo, dużo większa niż tych wygranych. Mm, więc będzie sporo tych odcinków pustakowych. No ale tak co drugi, jakby była jakaś wygrana, to było tak super. No i oczywiście co? Zachęcam do zostawiania komentarzy po premierach, albo jak jesteście właśnie teraz na premierze, to yy, Wyjdźcie z czatu, zostawcie jakieś serduszko w komentarzu. Już będziecie mieć odhaczone i z głowy, a ja będę też chciała jednego z komentujących widzów w jakiś sposób tam nag-, na-, nagrodzić za to, że właśnie byliście, komentowaliście. Jeżeli ktoś się wstydzi napisać komentarz, to zostawcie po prostu serduszko w komentarzu. Nie musicie naprawdę się rozpisywać, jak się mówi, elaboratów pisać, tak? <laughs> Wystarczy serduszko albo koniczynkę na szczęście i też będzie super. Okulary. Mamy tu i tu i ostatni symbol, no to będą kości. Ale tak, kości są tutaj i wyżej już nie ma. Także akurat ta zdrapeczka okazała się być pusta. Kontrolne to potwierdzają. F N E. Kolejna kopertka. Mamy siedemdziesiąt siedem, kochani. To jest Patryśka, nasza stała widzka. O, a to tak się wrzyna tę końcóweczka. I tutaj u Patrysi mamy szczęśliwy traf. O, nie widać. O, widać. Nie widać. Teraz widać. <laughs> Także Patty, serdecznie Ci gratuluję w pierwszym odcinku. Pierwszy szczęśliwy traf ląduje do Ciebie. Daj mi proszę znać, czy chcesz, żebym Ci wysłała zdrapeczki, czy chcesz dostać przelew na konto. Tak jak mówię, teraz będę raz w tygodniu, powiedzmy w piątki wysyłać, no nie. Jeszcze zobaczymy, jak będę pracować, bo jak będę w piątki pracować, to nie dam rady. Ale raz w tygodniu, jak będą wpadały szczęśliwe trafy, to będę chciała je od razu wysyłać. Znaczy od razu. No raz w tygodniu będę się chciała wybierać na pocztę, po to, żeby znowu się tak nie zdziwić na sam koniec, że coś mi tutaj, o, traci ostrość, no nie? Że coś mi tutaj zostało, bo mówię, no przy tylu ilości, takiej ilości kopert naprawdę to jest bardzo możliwe, żeby się y, gdzieś tam machnąć i tak samo tutaj koperty wypisywałam, to dwie są z błędem. I mamy y, ostatnią kopertkę na dzisiaj, numerek sto dziewiętnasty. Mati drapie, Mati tobie, tak samo Patrycji, bardzo, bardzo dziękuję za udział w zabawie, za zainteresowanie, naprawdę. O, zobaczcie, jak ekstra idzie, normalnie jakbym to nożyczkami ciapała, ale za długo się schodzi. Yy, bardzo dziękuję za udział, tak, to chciałam powiedzieć. I na kanał Mateusza serdecznie zapraszam, wpadajcie, odnośnik oczywiście w opisie tego filmu.
O, i tutaj mamy bardziej złożoną karteczkę, czyli mój hop składał i wkładał. I tutaj mamy ekstra linię z numerkiem drugim. No i super, kolejne linie. Patrzcie, nie było żadnej zdrapki. Za piątaczka. Tutaj mam trójeczkę. To dwójeczka, tak myślę, że będzie naddrapana akurat. Chociaż nie wiem, z moim szczęściem pewnie. Jedynkę mam. Czwórka. Czekajcie, mam tu taki miszmasz. Dwójeczka. Patrzcie, nie naddrapana. No, tak, tak to się składa, że tak nie wszystkie mam naddrapane, dwójka na pewno dwójka. Musiałam się upewnić. Nie wszystkie mam naddrapane, bo, bo stwierdziłam, że będzie ciekawie, jak czasami będą wpadały takie odcinki z, bez naddrapywania. Także dwójeczka dla Ciebie, Mati. Trzymamy oczywiście mocno kciuki. Dalej proszę o zostawienie. Oj, poczekajcie. Dobra, wróciłam, bo tam mi jakiś, jakieś coś chodziło. No bo okno jest otwarte i do światła lecą jakieś coś. No, ale coś już został, wiecie, zwalony. Gorzej jak mi na, usiądzie na nogę. Jak usiądzie na nogę, no to uwierzcie mi, że będziecie słyszeć. Bo ja to się panicznie boję wszystkiego, co lata, fruwa, bzyczy i inne. Tak. Taka właśnie jestem. <laughs> Wiem, wiem. Możecie napisać, że bardziej się boi ode mnie, ale myślę, że to jest niemożliwe. No co? Tutaj klapeczki. Mhm. I tak mamy. Dalej mamy wiatraczek. Coś mówiłam i zobaczcie, no zobaczyłam robaczka i już mi wyleciało y, z głowy to, co mówiłam, ale mm, wiatraczek jest tu. Dobrze. Więcej wtedy nie widzę. Najwyżej się znajdzie. Dalej mamy arbuzika. I tak to jest, że tam się na coś tam zapatrzę, przestraszę i automatycznie już zapominam, co chciałam powiedzieć. Tutaj mamy arbuzika, pięknie. Dopóki pokazują się symbole, to jest naprawdę dobrze. Mamy tutaj klucz. Mamy tak słonia. O. Tutaj, tutaj. I tutaj, dobrze.
Następnie szukamy rolek od samej góry będą. Czy wszystko widać? Mam nadzieję, że tak. I co tutaj jest rower? No więcej rolek nie widzę. Kolejny symbol to moneta. Tutaj mamy monetę. Tutaj. Dobrze. Mamy lody. Tutaj. Dzwoneczek. Dzwonek jest tu. Dobrze. Podkowa. No to tylko leżaka nam brakuje i tu będą się linie piękne. No nie, no leżaka pewnie nie dadzą. No dobra, no to bardziej realistycznie myśląc popcorn. Mm, I podkowy więcej nie widzę. Dalej szukamy balony. Mm, ale też nie widzę. Krabik. Mhm. Klapki pominęłam, ale słyszałam, jak krzyczyliście. Dziękuję bardzo. Dobrze. Dalej mamy okulary. Widzicie, rower mógłby się trafić. Rolki były, no to, to ten rower to by tak pasował. Taki aktywny tryb życia. <laughs> Ptaka, ptaka mamy tu. Dobra. I tak, parasol. Tutaj, tu. Dobra. Motylek kolejno. Mm. Dobrze. Dalej mamy słonko. Dalej mamy piłkę. Piłka jest tu. Dalej mamy serduszko.
Dobra, kolejny symbol to tęcza. Może tęcza, jak to zwał. Księżyc jest tutaj. Więcej nie widzę. Dalej mamy tak diamencik. Hmm. Też nie widzę. Może nie być. Dalej mamy kwiatuszek od samej góry. Mamy tu kwiatka. Tutaj, tutaj. Przedostatni symbol to cytrynka. Ale nie ma. I ostatni symbol na dzisiaj to jest łódź. Łódź mamy, o, widzicie, trochę tego jest. Mm. I tutaj, i więcej nie widzę. Sprawdzimy sobie kontrolne w tej dwójeczce. C H. P C H nawet. No dobrze, także dzisiaj podsumowanie, y, szybko, zwinnie i na temat. <laughs> Y, krzyżóweczka z numerkiem drugim, ekstra linię z numerkiem drugim i ekstra linię z numerkiem ósmym. Wszystko okazało się być niestety puste, no ale tak to w życiu bywa, że te zdrapki lubią robić nas w bambuko. Y, I tutaj jeszcze serdeczne gratulacje dla Patty, która trafiła szczęśliwy traf w pierwszym odcinku naszej zabawy. Dziękuję Wam za obecność, za poświęcony czas na to, żeby zajrzeć. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza. Wystarczy jakieś serduszko albo koniczynka, cokolwiek. Mm, I żebyście pod każdym takim filmikiem zostawiali. Oczywiście o łapeczkach w górę, yy, czy o oglądaniu yy, lam yy, przez re też yy, mam nadzieję, że pamiętacie. Dziękuję ślicznie, miłego wieczorku Wam życzę. Do następnego odcinka. Buziole. Pa, pa, pa!